Siema, witam w kolejnym odcinku Astroneera. I dzisiaj zajmiemy się rozbudową y, naszego magazynu. Nie na tej planecie, bo tutaj tak naprawdę nie ma czego magazynować, tylko na Sylwie. Wykorzystałem do tego ten ekstra duży magazyn, więc już go sobie odblokuję i tak naprawdę ym, od razu polecimy sobie na Sylwę, bo tutaj nie ma czego robić. Teraz zobaczmy, co jest do niego potrzebne. Żelazo, A C dwa oraz ceramiczny. Tak naprawdę teraz takim magazynem jest ten piec, jednakże on nie jest wystarczający. Okej, chyba już mam tak naprawdę wszystko, więc bez, bez jakby jakiegokolwiek sensu było robienie tego, ale niech będzie. Tak naprawdę mam piec jest takim magazynem, ale to jest na takie rzeczy przepalone bardziej, tak, w jakikolwiek sposób. No wiecie, o co chodzi. A chcę robić magazyn na takie surowe materiały typu tutaj jakieś ta glina i tak dalej. Wiecie co? Tak sobie myślę, że zrobimy sobie również coś kompletnie innego w tym odcinku. Dlatego, że tak naprawdę ten magazyn to ja wybuduję sobie tutaj teraz zaraz, tak? Jest tylko jakaś platforma na niego i proszę bardzo, magazyn gotowy. E, więc poleciałbym sobie na jakąś planetę, której jeszcze nie zasilałem i już tam sobie porobił rzeczy, by się przygotować do zasilenia jej w następnym odcinku. Przy okazji od razu zobaczę, co jest potrzebne do tej platformy. Jest potrzebne żelazo. Razy dwa, którego mogę nie posiadać. Którego nie posiadam. Więc jest dość śmiesznie. No ale cóż, to nie będzie większym problemem, dlatego że możemy sobie po prostu bez większego problemu polecieć na choćby Glacio, gdzie tego żelaza jest pełno. A oczywiście nie musimy martwić się o zasoby do zrobienia hydrazyny, jak już dobrze wiemy. Ja już któryś raz mówię o tym, że nie ma problemów z hydrazyną, ale to tak bardzo nie ma problemów z tą hydrazyną, że to po prostu trzeba, trzeba tyle razy o tym powiedzieć, żeby to po prostu podkreślić, jak bardzo nie ma z tym problemów. A jak bardzo kiedyś były problemy. Zasilimy dzisiaj planetę. Zasili, zasilimy dzisiaj planetę, polecimy na bogato. Bo tak naprawdę sobie usiadłem bez większego pomysłu na nagranie.
Bo mówię, o się nagram odcinek z Astroneera, nie? O się, się zrobi magazyn. A ja widzę, że ja jestem w y, szóstej minucie nagrania surowego, a ja już mam ten magazyn prawie zrobiony, tak? Więc to nie wyjdzie. Dlatego zajmiemy się też czymś e, innym. Tak, tak jako już sobie siedzę i sobie wpadłem na pomysł, to z tego pomysłu skorzystam. Zasilimy sobie rdzeń yy, właśnie Glacio. Ale najpierw zrobimy magazyn, tym się będziemy martwić później i tak dalej. To są rzeczy ważne i ważniejsze. A jak to yy, zwykle yy, jest, zasilimy rdzeń Glacio, a później na jakiś czas znowu yy, porobimy inne rzeczy. I teraz tak, jakie to ma? Ma takie sloty. Ale odbicia. Ray tracing normalnie. To jest trochę niepraktyczne z tego powodu, że to jest takie okrągłe. Trzeba będzie chodzić wokół tego. Ale myślę, że jednak ilość miejsca na tym jest nam w stanie to wynagrodzić. Widzę, że tutaj w każdym momencie mogę wysłać rakietę yy, po jakieś yy, surowce, żeby tam przehandlowała się z kosmitami. Na razie nic nie potrzebujemy, ale jeśli będzie coś potrzebne na przykład do zasilenia rdzenia atrakcjony, co? Yy, do zasilenia rdzenia Glacio, to jak najbardziej się nam to przyda i myślę, że na samym początku zrobię jeszcze trochę złożonego, żeby mieć po prostu na przewody. Bo jak nie będzie przewodów, no to będzie dość słabo z wiadomych powodów. I proszę bardzo, przewody są robione, więc jeśli chodzi o tlen, to nie mamy się czym martwić. Widzę, że te dwa pakiety tutaj można by było połączyć w pewien sposób, taką tajemnicę yy, mnichów. Nigdzie was takich rzeczy nie nauczą. Okej, i teraz jak to podłączyć? Do turbiny wiatrowej mogę to podłączyć. Okej, ja w ogóle mam to podłączać. Nie wiem. Taka tradycja. Więc teraz, jak już jesteśmy cali uzbrojeni po prostu w przewody, to myślę, że można lecieć na Glacio z zamiarem zasilenia tej planety. Ile to ma startów? To ma startów sześć. Ja bym zobaczył na y, tę stację słoneczną. No, ta, no to coś, co się nad gwiazdą unosi w jakiś dziwny, niewytłumaczalny sposób jest y, przyciągane przez y, tę gwiazdę. Poleciałbym tam i przynajmniej po symbolach e, tych planet spróbowałbym rozpoznać, które już są faktycznie zasilone, czy nie, żeby się nie okazało, że Glacio jednak jakimś prawem fizyki kwantowej został przeze mnie już zasilony. Więc teraz tak, mamy wystarczającą ilość startów, czternaście, więc możemy bez problemu sobie polecieć na stację. I lądujemy sobie. I teraz zobaczmy. A, to, to fajnie, nie mogę wy... Nie mogę zejść. O, już mogę. Okej, widzę, że zostały nam chyba tylko dwie planety. Glacio i Atrox. To jest na pewno Glacio i Atrox. Byłem pewien, że zostały trzy, co najmniej. Dwie planety nam tylko zostały. To zarazem dobrze i źle. Niech sobie będzie. Zasilamy rdzeń Glacio. Za jakiś czas zasilimy sobie znowu rdzeń Atroxa. I w taki sposób już y, ogarniemy sprawę na wszystkich siedmiu planetach. No dobrze, tam jest już jakiś rów y, wykopany przeze mnie. Więc oczywiście z niego sobie skorzystamy. On jest tutaj bardzo stromy, ale nie mam zamiaru go wygładzać, yy, bo nie. Więc po prostu, tak jak zawsze, zejdziemy sobie w dół. Później sprawdzimy, jaki zasób jest potrzebny. Więc jest tutaj aż tak. Okej, wchodzenie tutaj nie będzie za łatwe. Sprawdzimy sobie, jaki zasób jest nam potrzebny, aby ten rdzeń faktycznie zasilić. Wrócimy się, to będziemy ten zasób, no a później już wiadomo. Myślę, że próbki badawcze we wnętrzu tej planety mogą być naprawdę dużo warte. Więc weźmy, będę badał na bieżąco te małe i weźmę sobie jedną dużą. Proszę bardzo, próbka badawcza, ile jest warta? Już tutaj jest warta trzysta czterdzieści osiem bajtów, więc przy samym rdzeniu to, to będzie... To mi się nie będzie opłacać w ogóle wynosić tych dużych, czy robić z nimi cokolwiek. Tylko będę sobie chodził do wnętrza Glacio i stąd te próbki wydobywał. Badał te małe. Jak grawitacja? Jeszcze trochę. A proszę bardzo. Tutaj są rzeczy ciekawe. Każda planeta ma swoje własne ciekawe rzeczy. Tutaj na Glacio są tak samo ciekawe w sumie jak na innych planetach. Ani bardziej, ani mniej. I kończyły mi się przewody, a tu tutaj chyba nie ma złożonego. Tak czy inaczej zejdę sobie na dół.
Może akurat tam, gdzie sobie zejdę, jakiś złożony będzie. Bo nie chce mi się wracać na samą górę. Albo chociaż na wyższe poziomy. Mi się w ogóle nie chce w górę iść, bo to jest takie strome. Ja tu będę pół godziny wchodził. Gra mi klatkuje strasznie. Znaczy, sześćdziesiąt F P S-ów to nie jest mało, ale zazwyczaj mam koło osiemdziesięciu. I nie widzę żadnego złożonego, jednakże już jest grawitacja dość niska, dlatego, prawda, już jesteśmy blisko rdzenia. No i okazało się, że musiałem wracać na samą powierzchnię, bo nigdzie pod ziemią nie było złożonego. Ale przynajmniej od razu mogłem tę próbkę zanieść na górę. A teraz trzeba znaleźć złożony, który jest na szczęście dość blisko. Wydawało mi się, że cztery pakiety kabli na spokojnie wystarczą, ale jednak niestety nie. Ja teraz myślę, że dwa, trzy kolejne na spokojnie dadzą radę. Na wszelki wypadek lepiej nazbierać więcej. Proszę bardzo, kolejne cztery pakiety przewodów. Więc możemy lecieć z powrotem na dół. Tutaj są jakieś kryształowe, prawda, rzeczy. Można sobie na to popatrzeć. Tych trochę amonu, którego oczywiście nie potrzebujemy. Znaczy potrzebujemy, ale mamy z innych źródeł. I proszę bardzo, jesteśmy. I teraz tylko dokopać się do któregoś z tych, którejś z tych rzeczy. trzydzieści F P S-ów. Okej. Niech sobie będzie. Ja, ja nie wiem, o co chodzi z tą grą. No ja nie wiem, o co chodzi z tą grą. To tak jakby procesor nie wyrabiał. Aha, bo ja jeszcze nie zasiliłem nawet tego, tego. Tego, tego. Tego, tego. Ja pierdzielę. Ile one tu wymagają energii? Ja będę się musiał wracać na, na ten. Na Sylwę i po prostu chciałem elektrownię tutaj przynosić. Więc lecimy na Sylwę po całą elektrownię po prostu, żeby zasilić e, tego pana kolegę. Ja byłem święcie przekonany, że ja już wczoraj zasilałem. Jak, jak bykoń. Jak bykoń zasilałem już na Glacio. Albo to na moim prywatnym save'ie było.
I słabo. Więc to ile jest warte? sześć tysięcy, nie najgorzej, zwróci się lekcja magazyn, bo ja tak naprawdę nie mam czym tego zasilić. Dobra, wiecie co? Ja sobie na szybko sprawdzę, ile one wymagają energii. Okej, to wymaga dwadzieścia sześć jednostek mocy. To nam da dziewiętnaście, osiemnaście. I osiemnaście do dwudziestu sześciu potrzebujemy jeszcze ośmiu. Dobra, to trzy generatory dadzą radę. Tylko ja je muszę mieć na czym postawić. Czy duża platforma B będzie do tego wystarczająca? Nie wiem, nie sprawdziłem. Będzie do tego idealna. To jest najmniejsza platforma, na której zmieszczą się trzy sztuki. Jeżeli wszystko poszło do, zgodnie z planem, a nie, to powinno być dobrze. Nie mam jak tego zapakować z powrotem, ale to raczej nie jest istotne. Okej, jest pięknie odsłonięte. Podłączyć. Zasilić wszystkie trzy. I cudownie. Mam nadzieję, że węgla wystarczy. No i okej. Okay. Zasilone jedno. Powyłączaj te wszystkie y, generatory. Z tym można uciekać z powrotem do rakiety. Skończyło mi się paliwo w jetpacku, więc jak gdzieś będę spadał, to sobie spadnę. Więc teraz lecimy jeszcze raz na dół, a potem jeszcze raz na górę, bo musimy się przekonać, co tam trzeba włożyć. Hehehehe. Prawie żem zdechł. Bo próbowałem sobie jakoś lepiej ustawić mikrofon. I tak by się to skończyło. A teraz łażę głową po suficie. W sensie zahaczam głową o sufit. I tutaj znowu trzydzieści F P S-ów na bita. Bo czemu by nie? Nie wiem, dlaczego tutaj tak F P S spadają. Wy też to widzicie, bo materiał jest w sześćdziesięciu F P S-ach. A to procesor nie wyrabia, dlatego że, yy, dlatego że to przez, przez moment jest słabo. A postoi się chwilę, to się wszystko doczyta. I już jest dobrze. Dobra, co to jest? Takie coś z takim czymś. To jest Diament. Dwa grafeny. Czyli musimy tutaj przynieść diament. Dwa diamenty. Czyli cztery grafeny. Czyli cztery grafity i cztery hydrazyny. Jak mi się wydaje, że ten odcinek to będzie jakby surowy materiał. Będzie do tej pory najdłuższym surowym materiałem. Bo mi jeszcze zostało trochę robić. Czemu ta gra tak klatkuje, a ja nie mam jetpacka? Yy, więc, yy, bo nie dokończyłem, więc surowy materiał do tego filmu będzie chyba so far najdłuższym, po prostu będzie naj, najdłuższy po prostu będzie. Ja aktualnie mam już czterdzieści pięć minut nagrania, jeszcze mi zostało trochę roboty. Na koniec filmu, o ile nie zapomnę, to wam powiem, ile czasu e, wyniosło surowe nagranie, a na końcu również e, już przy montażu napiszę wam, ile ten film ważył, bo nie wiem, może kogoś to interesuje. Wątpię, ale może, może istnieje taka osoba we wszechświecie, którą zainteresuje to, e, ile ważył mój e, plik, e, prawda, nagrania surowy. No dobrze, więc włazimy z powrotem do rakiety. Idziemy z powrotem na serwer, lecimy właściwie i tworzymy diament. Jakby nie można go było po prostu wykopać. Ja nie wiem, co twórcy tej gry w Minecrafta nie grali, czy, czy co? O co mi chodzi? Diament chyba się muszę wytwarzać. Co to za gra jest w ogóle? Właściwie właśnie, czy jakiś panel słoneczny, no nie? To czy będąc w innych układach, gdzie są inne gwiazdy, które nie nazywają się Słońce, czy powinienem mówić panel gwiezdny? Pozostańmy przy fotowoltaicznym. Okej, mamy cztery hydrazyny, więc teraz odłóżmy je tutaj, aby przez przypadek z nimi nic nie zrobić, na przykład nie władować sobie do jetpacka. A gdzie jest ten dodatkowy wodór, który ja wytworzyłem? Ale bo wytworzyłem cztery sztuki wodoru, a później jeszcze kolejne dwie. Gdzie są te kolejne dwie? A tutaj są. Wytworzę sobie jeszcze kolejne dwie hydrazyny. Mamy już wystarczającą ilość hydrazyny. Tam sobie załadujmy do statku. Jedno mamy w jetpacku. Ten amon można tutaj załadować. I teraz tak, yy, potrzebujemy grafenu. No dobrze, więc mamy cztery grafeny. To teraz robimy dwa diamenty. A w międzyczasie wezmę więcej amonu do tego magazynu.
Bo już zostało tylko jedenaście sztuk. Tylko albo aż. Więc teraz lecimy z powrotem na Glacio i zasilamy już ten rdzeń i zanosimy na, na te stacje wszystkie, prawda, potrzebne rzeczy, czyli tak naprawdę tylko to coś jestem. Więc teraz pakujemy diamenty. Więc idziemy na górę, zasilamy to. Znaczy no, wkładamy to tutaj tak po prostu sześć na siedem planet. I proszę bardzo. Już został nam tylko Atrox. Tylko Atrox. Ale nim się zajmiemy już y, kolejnym razem. Ja mam pięćdziesiąt siedem minut surowego nagrania. Y, tak jak y, mówiłem, że powiem, tak mówię. Pewnie będzie pięćdziesiąt osiem, zanim ja tutaj y, wszystko, co chcę powiedzieć, powiem. No więc y, Atroxem zajmijmy się y, w następnym, następnym razem, kiedy indziej, nie w następnym odcinku, następnym razem kiedyś. Mm, ale y, cóż, to będzie już y, koniec, jeśli chodzi o zasilanie rdzeni planet. Y, tak, no bo tylko Atrox nam został i już nie będzie zasilania planet. No, więc na razie.